No właśnie, mieliśmy y, trzy sale. Y, Akurat tutaj widać kawałek sali w stylu amerykańskim, ponieważ oni bardziej w stylu amerykańskim śpiewali. Y, Dalej była sala taka typu wesela, tam się odbywały inne imprezy.
Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden ze Słupska i właśnie ukończyliśmy praktykę w Niemczech. Tam przeprowadzaliśmy ankiety. Ja nazywam się Karolina, to jest Julia, Angelika, Magda i Seweryn tam z tyłu.
Mhm.
E, Każdy z nas swoim sposobem musiał tak naprawdę uzyskać informacje od naszych niemieckich sąsiadów.
To nie jest on.
E,
Każdy z nas dostał cztery ankiety na głowę i musieliśmy wśród naszych niemieckich sąsiadów przeprowadzić je. Ankiety były napisane po niemiecku, y, były to ankiety z naszego projektu i poprzez na przykład y, spotkanie gościa w sali restauracyjnej bądź gdzieś w, kory- w recepcji, w korytarzu, po prostu zapytać się, czy mógłby wypełnić daną ankietę.
W restauracji. W recepcji.
Czego one dotyczyły?
Y, Ankiety dotyczyły naszego regionu słupskiego, podobieństw y, Pomorza do Turyngii, architektury, krajobrazu, kultury, potraw.
Mhm. Jaki jest wynik tej ankiety?
Wynik jest jednak zastraszający, bo jedynie cztery z pięćdziesięciu sześciu ankietowanych osób odpowiedziało, że wie, gdzie leży Pomorze i tylko dwie wiedzą, gdzie dokładnie leży Słupsk.
A jedna osoba była tylko przejazdem, więc no niestety niemiecka strona nie bardzo zna nasz region.
Mhm.
Trzeba to poprawić.
Mhm.
Mamy nadzieję, że się to zmieni.
<laughs> Dokładnie.
A jak to się powinno zrobić według Was?
Według nas powinniśmy, nasz region powinien być bardziej promowany wśród gości niemieckich.